Bielany to zielona dzielnica na północy Warszawy, znana z Lasu Bielańskiego, klasztoru kamedułów i kampusu UKSW. W ramach Miejskiego Systemu Informacji Bielany dzielą się na 14 obszarów. Dla przypomnienia, MSI, czyli Miejski System Informacji, to system oznaczania przestrzeni miejskiej, który pomaga w orientacji w mieście. Warto pamiętać, że nazwy osiedli i obszary MSI to nie zawsze to samo. W tym filmie skupimy się na oficjalnym podziale według MSI i opowiemy, skąd wzięły się nazwy każdej z tych części Bielan. Zaczynajmy! Marymont Ruda, podobnie jak Marymont Kaskada i leżący na Żoliborzu Marymont Potok, fragment nazwy Marymont zawdzięczają królowej Marysieńce, żonie Jana III Sobieskiego. To właśnie tu na wzgórzu Jan III Sobieski zbudował pałacyk, nazywany po francusku Marimont, czyli dosłownie Góra Marii. Nazwę z czasem spolszczono do Marymont. Druga część, Ruda, pochodzi od nazwy dawnego folwarku Ruda, znajdującego się na terenie dzisiejszego obszaru. Współcześnie Marymont Ruda to spokojny obszar, pokryty głównie zabudową mieszkalną, leżący nad Wisłą. Oprócz rzeki granice obszaru wyznaczają Aleja Armii Krajowej, ulica Klaudyny, Podleśna oraz Gwiaździsta. Marymont Kaskada. Podobnie jak w przypadku obszaru Marymont Ruda, mamy tu nazwę składającą się z dwóch członów. Marymont od wzgórza Marii oraz Kaskada. Słowo kaskada od razu kojarzy nam się z parkiem Kaskada, który co ciekawe nie leży na terenie obszaru, nie leży nawet na terenie Bielan, a jest częścią Żoliborza. Jego nazwa nawiązuje do istniejącego na terenie parku w XIX wieku wodospadu, zasilanego naturalnym źródłem, czyli kaskady. Na terenie obszaru znajdziemy park Stawy Kellera, który jest ważnym miejscem na mapie tego terenu. Granice obszaru wyznaczają m.in. Aleja Armii Krajowej, ulica Marymoncka, Podleśna oraz Klaudyny. Słodowiec. W pierwszej połowie XIX wieku na tym terenie funkcjonował młyn wodny, który później przekształcono w młyn parowy. Obok niego działały dwie piekarnie. Młyn produkował słód, dzięki czemu z czasem zyskał nazwę Słodowieckiego Młyna Parowego, a od słowa słód wzięła się również nazwa obszaru Słodowiec. Od 2008 roku nieopodal granicy obszaru funkcjonuje stacja pierwszej linii metra Słodowiec. Na terenie obszaru dominuje dziś zabudowa mieszkaniowa i niewielkie osiedla, w tym także nowoczesne bloki. Granice obszaru wyznaczają Aleja Armii Krajowej, ulica Broniewskiego, Jarzębskiego oraz Żeromskiego. Piaski. Dawniej teren ten intensywnie użytkowano rolniczo, co wraz z naturalnie piaszczystą strukturą gleby prowadziło do jej wyjałowienia. Wiatr nawiał tu piaski z innych częściach Bielan, tworząc charakterystyczny krajobraz, który dał nazwę całemu obszarowi. Piaski. Obecnie Piaski to spokojny obszar Bielan z zabudową mieszkaniową, zarówno nowoczesną, jak i taką sprzed kilkudziesięciu lat. Obszar znajduje się między ulicami Broniewskiego, Aleją Armii Krajowej, generała Stanisława Maczka oraz Reymonta.
Stare Bielany, najstarsza część dzielnicy. W rejonie Placu Konfederacji i ulic Przybyszewskiego, Płatniczej, Kleczewskiej, Lipińskiej wciąż znajduje się międzywojenne osiedle Zdobycz Robotnicza, wybudowane w latach 1926-1932. Stacja metra Stare Bielany to kolejny przystanek pierwszej linii metra, tuż po stacji Słodowiec. Obszar rozciąga się między ulicami Marymoncką, Żeromskiego, Jarzębskiego, Broniewskiego, Reymonta, Oczapowskiego, Kasprowicza i Lindego. Chomiczówka. W 1909 roku Józef i Jan Chomiczowie założyli firmę ogrodniczą Bracia Chomicz. Wspólnikami zostali wkrótce pozostali bracia Bolesław, Kalikst, Leonard i Paulin. Ich sklep firmowy mieścił się przy ulicy Zgoda 8 i miał wielu klientów. Żeby rozwinąć działalność, kupili grunty po parcelacji folwarku Wawrzyszew i tam prowadzili uprawy oraz szkółki roślin. Na przełomie lat 20. i 30. XX wieku Chomiczowie postanowili założyć willowe osiedle mieszkaniowe na posiadanych gruntach. Główną ulicą była ulica Bielańska, czyli obecna ulica Kwitnąca. Na rogu dzisiejszych ulic Kwitnącej i Wólczyńskiej stał dom, w którym mieszkali bracia Chomicz. Od ich nazwiska nazwano osiedle Chomiczów. Jednak nazwę wkrótce zmieniono na Przylesie. Po kilku latach osiedle zaczęto nazywać mianem Chomiczówka, a nazwa Przylesie odeszła w zapomnienie. Obecnie ważnym punktem obszaru jest park Bolesława Chomicza, jednego z braci, prawdopodobnie głównego orędownika budowy osiedla mieszkaniowego. Granice obszaru Chomiczówka wyznaczają ulice Wólczyńska, Reymonta, Księżycowa, Kalinowej Łąki, ponownie Wólczyńska, Gotycka i Kwitnąca. Wawrzyszew. Pierwsze wzmianki o osadzie szlacheckiej Wawrzyńszewo, leżącej na tych terenach, pochodzą z XIV wieku. Jej nazwa prawdopodobnie pochodziła od imienia założyciela lub właściciela osady, być może Wawrzyńca. Z czasem w wyniku chęci uproszczenia nazwy Wawrzyńszewo ewoluowało do Wawrzyszewo, a później do Wawrzyszew. W latach 1867-1951 pod Warszawą istniała wieś Wawrzyszew Stary oraz folwark Wawrzyszew Nowy. W 1951 roku oba zostały włączone do Warszawy. Obecnie obszar Wawrzyszew rozciąga się między ulicami Oczapowskiego, Reymonta, Wólczyńską, Kwitnącą, Gotycką, Nocznickiego oraz Kasprowicza. Wrzeciono. Jedną z głównych ulic w centrum obszaru jest ulica Wrzeciono o charakterystycznym kształcie. To właśnie od nazwy ulicy pochodzi nazwa obszaru. Granice obszaru wyznaczają ulice Lindego, Kasprowicza, Nocznickiego oraz Marymoncka. Radiowo. Na tym terenie dawniej istniała wieś Gać. Niestety nazwa czasem była przekształcana do formy gacie i kojarzyła się z pewnym elementem garderoby, co niezbyt podobało się mieszkańcom. Nieopodal wsi w latach 1922-1923 postawiono 10 potężnych 128-metrowych masztów antenowych transatlantyckiej radiotelegraficznej centrali nadawczej. To właśnie one w 1938 roku stały się inspiracją do nadania wsi nazwy Radiowo. Teren Radiowo ma dość skomplikowany kształt. Jego granice wyznaczają m.in. ulice Kampinoska, Estrady, Loteryjki, Wólczyńska, Rokokowa, Nocznickiego, Wólczyńska, Kalinowej Łąki.
Placówka. W 1921 roku na tym terenie powstało osiedle Placówka. Podczas kampanii wrześniowej 1939 roku na terenie placówki doszło do walk mających na celu powstrzymać niemieckie natarcie na Warszawę. Mimo przeważających sił wroga bronili się dzielnie przez kilka dni, zabezpieczając drogę do miasta. Za odwagę i determinację w walce placówkę nazywano polskimi Termopilami. W 1951 roku razem z innymi okolicznymi wsiami placówkę włączono do Warszawy. Teren obszaru placówka wyznaczają ulice Wólczyńska, Wójcickiego. Od wschodu granice biegną nieopodal linii kolejowej. Wólka Węglowa. Początkowo na tym obszarze istniała osada o nazwie Nowa Wola. Z czasem jej nazwa przekształciła się w Wólkę Borakowską bądź Burakowską, co mogłoby wskazywać na zależność od pobliskiego Borakowa bądź Burakowa. Najstarsza wzmianka o Wólce Węglowej pochodzi z 1661 roku. Jedna z hipotez mówi o tym, że w Wólce lub okolicach wypalano drewno na węgiel drzewny. Istnieje też inna możliwość. Nazwa Wólka Węglowa pojawia się po raz pierwszy tuż po potopie szwedzkim. Może ona nawiązywać do ogromnego pożaru, który strawił okolice w czasie potopu. Przez kilka wieków nazwy Wólka Węglowa i Burakowska pojawiały się naprzemiennie lub były podawane obie. Obecnie na terenie obszaru znajduje się największy cmentarz w Warszawie i jeden z większych w Europie – Cmentarz Komunalny Północny. Zachodnia i część północnej granicy obszaru przebiega wzdłuż granicy Warszawy. Oprócz tego obszar ograniczają ulice Estrady, Dziewanowska, Wójcickiego, Loteryjki oraz Rękopis. Młociny. Osada o tej nazwie istniała już w XIV wieku. Nazwa Młociny prawdopodobnie pochodzi od staropolskich słów młoka lub młaka, które oznaczały mokradła, bagna lub mokrą łąkę. W przeszłości teren ten charakteryzował się podmokłym terenem, co znalazło odzwierciedlenie w nazwie. Choć wielu osobom nazwa Młociny kojarzy się z ostatnią stacją pierwszej linii metra, warto wiedzieć, że ani stacja, ani galeria Młociny w rzeczywistości nie leżą na Młocinach, lecz na pobliskiej Hucie. Młociny znajdują się na północ od stacji. Granice obszaru wyznaczają Aleja Generał Marii Witek, zgrupowania AK Kampinos, Improwizacji, tory linii kolejowej, północna granica miasta Warszawa oraz rzeka Wisła. Huta. Obszar otrzymał swoją nazwę od dużego zakładu przemysłowego Huty Warszawa. Budowę huty rozpoczęto w 1952 roku na terenie dawnych łąk i lasów. Produkcję stali rozpoczęto w roku 1957. Nieopodal zakładu powstało osiedle dla pracowników ze szkołami i sklepami. Dziś zakład działa pod nazwą ArcelorMittal Warszawa. Jest jednym z największych producentów stali szlachetnej w Polsce. Granice huty przebiegają wzdłuż ulic Wólczyńskiej, Wójcickiego, Anny Jagiellonki, Improwizacji, Encyklopedycznej, Nocznickiego i Rokokowej. Las Bielański. Na koniec obszar, którego nazwa jest dość oczywista. Znaczną część obszaru zajmuje rezerwat przyrody Las Bielański. Na terenie lasu znajduje się zespół klasztorny kamedułów. To właśnie od białego koloru szat kamedułów wzięła się nazwa Bielany, a co za tym idzie, także Las Bielański. Tuż obok zespołu klasztornego znajduje się jeden z kampusów Uniwersytetu Kardynała Stefana Wyszyńskiego.
Obok lasu znajduje się inna uczelnia, Akademia Wychowania Fizycznego. Granice obszaru wyznaczają ulice Podleśna, Marymoncka oraz rzeka Wisła. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, zapraszam do obejrzenia jednego z poprzednich filmów na moim kanale. Do usłyszenia już niedługo.